Siemanko, to mój pierwszy short na tym kanale. Patrzcie, co się szykuje na odcinki najbliższe. Po pierwsze, Altusy 75, znalezione przez mojego znajomego Adasia, pozdrawiam cię serdecznie, które mi dał, żebym je sobie odrestaurował. Tutaj niestety najczęstszy w nich problem, czyli no po prostu piankowe zawieszenie. Tak samo tutaj w średniotonowych. I to ja będę miał sobie odrestaurować i wtedy sobie używać ich prywatnie. Tutaj również od Adasia, jak widzicie, światło nietypowe, bo to pod sufit jest. Po drugie, do cyklu napraw, ale to już będzie do zwrotu do również Adasia, ponieważ to jest jego subwooferek. No i on jest do naprawy, a mianowicie te cinche. I obczajcie, o co chodzi z tymi złączami. Oraz dostałem z pobliskiego sklepu i serwisu komputerowego taką oto stację roboczą od HP razem z Office'em. Więc stay tuned na odcinki. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.